Zasmażana kapusta kiszona, najlepsza do schabowego. Tutaj na mojej desce kapusta kiszona, właśnie. Oczywiście nie płukana. Nigdy nie płuczcie kapusty. Ten sok, ten kwas to jest to, co w niej najcenniejsze. Ja tylko ją odcisnąłem. Oczywiście sok zostawiłem sobie. Sok jest do wypicia. Prawdziwa bomba witaminowa i naturalny prebiotyk. A więc odciśnięta kapusta, niepłukana. Pokroję ją teraz tak, żeby trochę poprzecinać właśnie te kapuściane włókna, które potem czasami za bardzo ciągną się podczas jedzenia. To wystarczy. I w tej formie w zasadzie już kapustę przekładam do gara. Dorzucę tutaj kilka listków laurowych, kilka kulek ziela angielskiego. Wleję mniej więcej 3 czwarte szklanki wody. No, i będę tę kapustę dusił na małym ogniu aż do momentu, gdy ona zrobi się zupełnie miękka, jednocześnie kontrolując ilość wody. Na samym końcu, ta kapusta już jest miękka, tej wody nie powinno być. Czasami wystarczy właśnie te 3 czwarte szklanki, a czasami trzeba ją uzupełnić. Także to będziemy dzisiaj pilnować. Kolejny składnik to boczek wędzony. Ja akurat mam taki. Rolowany, zawinięty sznurkiem, więc najpierw, najpierw muszę pozbyć się tego właśnie sznurka. Natomiast może to być również zwykły boczek, wędzony jak najbardziej. Kapusty było 800 g, więc ja użyję tylko połowę tego kawałka, a więc około 150 g. Tutaj boczek w tej kapuście absolutnie. Nie ma dominować, nie ma grać pierwszych. Skrzypiec ma być takim tylko małym urozmaiceniem. Wiecie co? W zasadzie. A dobra, jeszcze jeden plaster, czyli połowę tego kawałka skroję już za momencik w kosteczkę. Boczek wrzucam na patelnię, no i niech on się tutaj już po malutku wytapia. No a ja drobniutko posiekam jedną taką właśnie większą cebulę. Boczek okazał się dość chudy, także wypuścił niewiele tłuszczu. Potrzebne będzie mu wsparcie. Dodam tutaj troszkę smalcu. I od razu też dorzucam posiekaną cebulę. Niech to się teraz wszystko smaży, aż do lekkiego zrumienienia. Ogień nie powinien być za duży. To się powinno smażyć jakieś nawet 10 minut. Także powolutku, aż właśnie cebulka zrobi się złocista. Tutaj w garnuszku przez cały czas delikatnie, powolutku dusi się moja kapusta. Woda na dnie jeszcze jest. Ja myślę, że o kolejnych 15 minut sprawi, że ona będzie już. Miękka, pewnie nie obędzie się bez drobnej dolewki. Boczek i cebulka ładnie się już przesmażyły. No i zobaczcie co robię teraz. Wsypuję tutaj płaską łyżkę mąki pszennej, no i od razu mieszam, tak żeby ona się połączyła z tłuszczem. Powstanie teraz taka właśnie prosta zasmażka. Niech to jeszcze spędzi tutaj kilka sekund, i już za chwilkę na patelni wyląduje kapusta, która cały czas się dusi, ale sprawdzałem ją przed chwilą i jest już w zasadzie miękka. Zasmażka gotowa, no to teraz cała kapusta z garnka na patelnię, razem z tą wodą, której zostało tam troszkę na dnie. No i teraz już muszę to po prostu dokładnie wymieszać. Troszkę jednak za mało tej wody, także wleję tutaj o dosłownie tyle, tak żeby zasmażka miała się w czym rozprowadzić. No i teraz już dokładne mieszanie. Wcześniej mojej kapusty nie doprawiałem czarnym pieprzem, no to teraz jest właśnie moment, żeby to zrobić. Kapusta ma mieć taką właśnie konsystencję, czyli ma być pokryta jakby takim sosikiem, który powstał na bazie zasmażki, ale jak widzicie dno patelni praktycznie jest suche, choć po chwili tutaj taka odrobina tego właśnie sosiku się zbiera. No tak to ma wyglądać. Jeszcze dokładne mieszanie za chwilkę, pokrywka i niech to się jeszcze podusi tutaj jakieś 3 minutki, 3 do 5 minut na bardzo małym ogniu. A potem ponownie raz jeszcze dokładnie to wymieszam, żeby rozprowadzić wszystkie smaki. Minęło kilka minut, kapusta jest już gotowa. Mogę wyłączyć ogień, jeszcze ostatnie mieszanie. No i mamy to gotowe. Musicie przyznać, że ona sama w sobie już wygląda całkiem apetycznie, ale jest to dodatek obiadowy. U mnie dzisiaj na talerzu pojawi się w towarzystwie z chaboszczaka oraz ziemniaków, czyli bardzo tradycyjny obiad u mnie dzisiaj w niedzielę właśnie coś takiego pojawi się na stole. No ale spróbuję jak ona smakuje solo. No i muszę wam powiedzieć, że chyba nawet można ją jeść samodzielnie, bo jest bardzo smaczna, bardzo aromatyczna, odpowiednio kwaśna. Super, w kolejnym kadrze pokażę Wam jak ona wygląda już na talerzu. Przepis na tego schabowego znajdziecie w poprzednim filmie, a dokładna lista składników do kapusty w opisie. Jeśli już tam będziecie, to oczywiście zachęcam do polubienia i obserwowania.